Witam wszystkich bardzo serdecznie w unboxingu recenzji y, myszki komputerowej Asus G X tysiąc insygnowana logiem R O G. Zacznijmy od y, unboxingu. Myszka wykonana jest ze szczotkowanego aluminium i A B S u. Yy, ogólnie sensor użyty w myszce to A D N S dziewięć tysięcy osiemset. Myszka waży sto pięćdziesiąt gram, można ją dociążyć za pomocą pięciu dodatkowych pięciogramowych obciążników. Na pierwszej stronie zrobię zbliżenie na, pols-, na polską czcionkę. Jak pisze producent, jest to ultra szybki, ultra precyzyjny sensor laserowy z bardzo dużym zakresem rozdzielczości od pięćdziesięciu do ośmiu tysięcy dwustu D P I. Co znajduje się na tyle? Na tyle, na tyle mamy właśnie wszelkie informacje dotyczące myszki od użytego sensora, obs-, obsługa Windowsa, no, papierologia.
Myślę, że możemy wydobyć już mysz z pudełka.
Już po krótkiej chwili ukazuje się nam wnętrze samego pudełka. Myszka jest praktycznie rozpakowana. W komplecie dodatkowo mamy podkładkę pod mysz, również, również z logiem R O G. Odkładam ją tymczasowo na bok. W środku pudełko, prawdopodobnie z obciążnikami, zaraz zobaczymy.
Tak prezentuje się sama myszka. I co tutaj jeszcze mamy? Papierologia, bez niej by się nie obyło. Sama myszka wykonana jest ze szczotkowanego aluminium i A B S u. Kabel posiada oplot. Jednak sam wtyk nie jest ani złocony, ani nic z tych rzeczy. Za chwilę podłączymy myszkę i zobaczymy, jak to wygląda. Myszka po podłączeniu prezentuje się następująco. Mamy podświetlany wskaźnik D P I, yy, który, z-, yy, który po prostu sygnalizuje, który profil jest aktywny. Niekoniecznie oznacza to, yy, że jest wyższa czy niższa, yy, rozdzielczość myszy, tylko tyle, że, yy, tylko to, co sobie rzeczywiście ustawimy. Yy, Scroll chodzi bardzo, bardzo wygodnie, płynnie, nie, nie, nie ma z nim żadnych problemów. Yy, Po boku znajdują się trzy klawisze funkcyjne, yy, a na dole mamy jeszcze dodat-, dodatkowy klawisz do zmiany a-, aktualnego trybu. Automatycznie po naciśnięciu zmi-, y, zmiany trybu myszki, y, automatycznie podświetla się na czerwono, zielono lub pomarańczowo, w zależności od właśnie wybranego trybu myszy, y, tak zwanych profili. Z tyłu jeszcze znajduje się coś takiego. Y, Jest, jest, jest to sta-, standard właściwie we wszystkich myszkach gamingowych, y, czyli tak zwany system odważników. Myszkę można sobie dociążyć przez pięć właśnie, y, dodatkowych odważników. I co tu więcej? Myszka bardzo dobrze leży w dłoni, jest symetryczna, więc teoretycznie mogą, mogą ją też używać leworęczni, choć klawisze dodatkowe umiejscowione są tylko i wyłącznie z lewej strony, więc mimo wszystko no, są pod kciukiem, więc raczej tylko i wyłącznie dla praworęcznych. Do samego wykonania i reszty póki co nie mam żadnych zastrzeżeń. Jeżeli pojawiłyby się jakieś dodatkowe pytania, aha, jeżeli chodzi o sterowniki do myszki, nie są dołączone mm, razem z myszką. Trzeba je pobrać ze strony producenta i po prostu tam ustawiamy wszelkie profile, makra, no co kto tam woli.
Tak prezentuje się sterownik, właściwie program dołączony do myszki. Mamy tutaj do wyboru cztery profile. W każdym możemy ustawić też oczywiście to, jak, jak, do czego będziemy używać poszczególnych klawiszy. Domyślnie jest tutaj coś innego, choć ja zdecydowanie wolę właśnie ten klawisz ustawiać jako klawisz do zmieniania rozdzielczości myszy. Ogólnie rozdzielczość możemy sobie sami dostosować, że przy każdym kliknięciu będzie to konkretna rozdzielczość. Ja w tej chwili mam ustawione tysiąc pięćset pięćdziesiąt, tysiąc osiemset pięćdziesiąt, trzy tysiące dwieście i osiem tysięcy dwieście, choć jako że jest tylko jeden klawisz, nie ma klawisza dodatkowego, czyli możemy tylko iść w jedną stronę. Nie wiem, czy lepszym rozwiązaniem nie byłoby ustawienie właśnie czegoś takiego, że tutaj będę miał na przykład tysiąc sześćset, tutaj trzy tysiące dwieście i później znowu tysiąc sześćset, bo teoretycznie i tak rozdzielczości osiem tysięcy dwieście jeszcze nigdy nie używałem, a kiedy tylko jej używam, automatycznie myszka strasznie lata mi po ekranie, właściwie wręcz kursor znika i no, myślę, myślę, że nie jest to rozdzielczość, której się używa.
Jeżeli, jeżeli czegoś nie powiedziałem, jeżeli są jakieś pytania, no to zachęcam do komentowania. No i chyba tyle. Dziękuję za uwagę. Chcecie, lajkujcie, subskrybujcie. No i zachęcam do pozostałych filmików. Cześć.